Jak Karol zdemaskował świętego Mikołaja. Chyba zaraz się uduszę i oślepnę. Co wypuszczam powietrze, to mgła atakuje spod maseczki moje okulary. Jak mam iść prosto i jeszcze unikać ludzi, kiedy coś mnie dusi i nie widzę, dokąd idę? Ta maseczka to jakaś podróbka. Ona wcale nie umie oddychać, tylko sapie. Mam dość.
Ja mam taką samą.
Przytaknęła niezadowolona Zuza i dodała.
Gdyby była chociaż ładna i kolorowa, a nie taka brzydka i szara.
No właśnie, potwierdził Karol. Mama mówiła, żebyśmy się trochę poruszali na powietrzu, ale na pewno nie żebyśmy się udusili. Mała Zuza, młodsza siostra Karola, nagle przystanęła, jakby ją zamurowało.
Karol?
Powiedziała niepewnym głosem.
Spójrz tam.
Pokazała ręką w stronę parkowego placyku. Ku zdumieniu brata, w miejscu, które wskazała Zuza, stał...
Święty Mikołaj!
To niemożliwe! Krzyknął zdumiony Karol. Święty Mikołaj w maju? Co on tu robi? Chodź, podejdziemy bliżej. Kiedy przybliżyli się, dostrzegli wokół Mikołaja ludzi, którzy podchodzili do niego pojedynczo, zachowując parometrowy odstęp i dostawali coś w prezencie.
Co on im daje?
Zuza dostała wypieków na twarzy.
Braciszku, co on im daje, bo nie widzę? I skąd wziął się teraz święty Mikołaj? I czy on jest prawdziwy?
Coś ty, z choinki się urwałaś? Oczywiście, że nie.
Jak to nie? Przecież co roku przynosi prezenty i nawet teraz coś przyniósł, tylko nie wiem co.
No przecież wiadomo, że nie on rozdaje prezenty, tylko rodzice.
Nieprawda!
Krzyknęła Zuza.
Gdyby nie Mikołaj, to wcale nie byłoby prezentów.
Tak? To ja ci udowodnię, że z Mikołajem to jest lipa. Poczekaj tylko, zaraz się okaże. Karol wziął Zuzę za rękę i razem podeszli na tyle blisko, że sprawa tajemniczych prezentów nagle się wyjaśniła. Ale lipa! Zatriumfował Karol. Podrabiany Mikołaj rozdaje podrabiane maski! Ha, ha! Zaśmiał się szyderczo.
Wcale, że nie!
Odparowała Zuza.
Są prawdziwe i bardzo ładne, różnokolorowe, a nie takie zwykłe, szare, jak te, które dostaliśmy od rodziców.
Ale pomysł! Trefny Mikołaj w maju w trefnym przebraniu rozdaje podejrzane maseczki. Uważaj, co teraz zrobię! Wyszeptał podekscytowany Karol i spojrzał złowrogo w kierunku Mikołaja, który uśmiechnął się do niego wesołymi oczami z nad maseczki.
O kurdele! Jęknął Karol i ruszył w kierunku świętego. Zuza głośno przełknęła ślinę i z wrażenia zamknęła oczy. W wyobraźni już widziała, jak brat rzuca się na Mikołaja, zrywa mu czapkę, jednym szarpnięciem za brodę powala go na ziemię i krzyczy na cały głos: Fałszywy Mikołaj! Rozdaje fałszywe maseczki! Nie dajcie się nabrać! Kiedy otworzyła oczy, ujrzała, jak Karol wyciąga rękę w rękawiczce i przybija żółwika z Mikołajem. Po czym zadowolony podbiega do siostry, trzymając w ręku dwie nowe, śliczne maseczki. Słuchaj, on naprawdę jest prawdziwy. A te maseczki są atestowane.
Skąd wiesz?
Jak to skąd? Powiedział mi!
To fajnie, że nie dałeś się nabrać.
Podsumowała zadowolona Zuza i zabrała bratu różową maseczkę. Gdy mama wróciła do domu, miała tajemniczą minę.
Ale mam dla was niespodziankę, nie zgadniecie.
Uśmiechnęła się zagadkowo i wyjęła kolorowe maseczki.
Wiecie, kto rozdawał dzisiaj w parku takie ładne maseczki?
Zuza i Karol spojrzeli na siebie znacząco i uśmiechnęli się porozumiewawczo. A Karol, powstrzymując śmiech, zapytał: Mamo, czyżby święty Mikołaj przyleciał z Rowaniemi z misją humanitarną do Polski? Autor Krzysztof Czekajewski. Czytają Marti Kuklińska, Kasia Welfel-Kuklińska i Krzysztof Czekajewski.